Chcemy być tam. Zawsze tam, gdzie ty, być tam. Zawsze tam, gdzie ty, być tam.
Śmiało, dzięki Vectrze nie musi się pan rozstawać z ulubioną rozrywką.
Yeah!
Zabierz ze sobą TV Smart i spraw, że rozrywka będzie zawsze tam, gdzie ty. Teraz z internetem światłowodowym tylko za 69,99. Zadzwoń lub wejdź na vectra.pl.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Od fundamentu po dach. Zamów towar z dostawą do domu. Znajdź nas na stronie www.mbwesolek.pl.
Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety 3D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego 31, Kalisz.
Uwalniamy wiedzę, uwalniamy Twój potencjał. Liceum Ogólnokształcące Jagiellończyk powstało z pasji do nowoczesnej edukacji. Dla młodych ludzi z energią i ciekawością świata i innych. Tutaj nie wkuwamy bezmyślnie na blachę. Uczymy samodzielności, współpracy, kreatywności, przedsiębiorczości. A przede wszystkim pomagamy w poznaniu samego siebie, własnych predyspozycji, talentów. Razem rozwijamy w tobie to, co najlepsze. Jagiellończyk, w murach o bogatej przeszłości budujemy twoją przyszłość.
Czy wiesz, że smog każdego roku zabija w Polsce prawie 50 tysięcy osób? Walcz o czyste powietrze dla ciebie i twojej rodziny. Zamiast samochodu wybierz rower, transport publiczny albo spacer. Ociepl swój dom i postaw na ekologiczne ogrzewanie. Nie tylko zmniejszysz emisję zanieczyszczeń, ale też zaoszczędzisz, płacąc niższe rachunki. Zamiast narzekać, że sąsiad znów spala śmieci, uświadom go, że to zagraża naszemu zdrowiu, bo jakość powietrza to jakość życia.
Jest środa, 8 grudnia, Tobiasz Krakowski, dzień dobry. Pora na wiadomości z Kalisza. A oto najważniejsze tematy. Kaliska firma przedłuży szlak bursztynowy.
To bardzo ważne, żeby miasto budowało drogi, budowało infrastrukturę.
W ramach tego zadania planujemy wykonać dwie jezdnie po dwa pasy ruchu w każdym kierunku.
Pożar w restauracji Alio. Na Lipowej praca w re. Kupujemy choinki, jaką najlepiej wybrać i jak kształtują się ceny?
Co roku kupujemy żywą, także niech trochę tej zieleni w domu zagości, chociaż święta.
Średnia drzewka zaczynają się od około 100 zł. To jest wszystko też podyktowane wysokością.
Logan wywęszył narkotyki.
Funkcjonariusze postanowili przeszukać miejsce zamieszkania mężczyzny. Zarówno w domu, jak i w pomieszczeniach gospodarczych użytkowanych przez 49-latka policjanci zabezpieczyli kolejne środki odurzające.
Walczą o 1 000 000 złotych zadośćuczynienia. Najpierw diecezja, a teraz nuncjatura apostolska odmawia wydania odważnych dokumentów. A zaczynamy od pożaru w jednej z największych i najbardziej popularnych restauracji w Kaliszu. Dziś wczesnym popołudniem strażacy interweniowali w Alio przy ulicy Częstochowskiej. Ogień pojawił się w kotłowni budynku.
Do pożaru doszło w środę 8 grudnia przed godziną 13. Według wstępnych ustaleń ogień zajął piec przy restauracji Alio i doszło do zadymienia w kotłowni. Nie ma osób poszkodowanych, pracownicy zdążyli opuścić budynek przed przyjazdem służb. Na miejscu pracowało 7 zastępów Straży Pożarnej, w tym Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Kaliszu, Ochotnicza Straż Pożarna Kalisz Lis oraz Kalisz Sulisławice. Dojechało także pogotowie gazowe i energetyczne. Na razie nie wiadomo, co było przyczyną pożaru.
W dzisiejszym raporcie dotyczącym epidemii koronawirusa niestety są mieszkańcy naszego miasta i powiatu. W Kaliszu odnotowano dziś 65 zakażeń, 3 kaliszan zmarło, mieli choroby współistniejące. W powiecie odnotowano 45 przypadków koronawirusa, 2 osoby zmarły, miały dodatkowe choroby. W całym kraju odnotowano 28,5 tysiąca zakażeń, odnotowano aż 592 zgony. Kaliska firma Przedsiębiorstwo Budownictwa Drogowego przedłuży szlak bursztynowy. Miasto właśnie rozstrzygnęło przetarg, a prace według ustępnych założeń ruszą w styczniu.
Inwestycje podzielono na dwa etapy. Pierwszy to od ulicy Łódzkiej do Żwirki i Wigury, drugi od Żwirki i Wigury do Warszawskiej. I na oba odcinki władze miasta pozyskały rządowe wsparcie. Na pierwszy 7 milionów złotych, a na drugi 6 milionów złotych.
W wielu terenach musi pojawić się droga, to ona aktywizuje te tereny do tej pory nieużytkowane, podnosi wartość tych gruntów, ale jednocześnie zwiększa ich atrakcyjność dla potencjalnych inwestorów, czy to będą przedsiębiorcy, którzy chcą tutaj tworzyć nowe miejsca pracy w Kaliszu. To bardzo ważne, żeby miasto budowało drogi, budowało infrastrukturę.
Właśnie wyłoniono wykonawcę pierwszego etapu. To kaliska firma Przedsiębiorstwo Budownictwa Drogowego. Zadanie wykona za 16 milionów złotych.
W ramach tego zadania planujemy wykonać dwie jezdnie po dwa pasy ruchu w każdym kierunku, rozdzielone pasem dzielącym. Ulica będzie zawierała pełną infrastrukturę dla pieszych i dla rowerzystów, zatoki autobusowe, budowa kanalizacji deszczowej, zagospodarowanie zielenią.
Pierwszy odcinek będzie miał około 1 kilometra. Obecne skrzyżowanie Łódzkiej ze szlakiem zostanie przebudowane na dwupasowe duże rondo, a w ramach zadania powstaną jeszcze trzy kolejne ronda na połączeniu z ulicą Braci Niemojowskich, w rejonie ulicy Pszennej i połączenie tego nowego odcinka z ulicą Żwirki i Wigury.
To zadanie, największe trudności czy uciążliwości to będą tutaj skrzyżowanie z ulicą Łódzką, natomiast później znaczna część to jest, można powiedzieć, na takim terenie niezurbanizowanym i można te roboty spokojnie wykonywać.
Prace według wstępnych założeń i jeśli pogoda to umożliwi, ruszą w styczniu.
My to zadanie musimy zrealizować, ono musi być zrealizowane w 2022 roku.
Drugi odcinek będzie miał długość około 700 metrów i jak na razie jest na końcowym etapie stworzenia dokumentacji technicznej.
I zostajemy w tematach remontowych. Na ulicy Lipowej mimo zimowych warunków praca wre. Przebudowa ulicy rozpoczęła się na koniec listopada i zgodnie z umową ma potrwać 3 miesiące.
Czyli w marcu powinniśmy już korzystać z odnowionej Lipowej, jeśli nie wystąpią nieprzewidziane problemy. Jak na razie początek inwestycji jest bardzo dobry, roboty idą zgodnie z planem. Drogowcy pracują na dwóch odcinkach, przy przychodni do Zgodnej i przy targowisku.
Bo tutaj jest generalna przebudowa, tu będą całkowicie rozbierana nawierzchnia jezdni, nawierzchnie chodników będą rozbierane na odcinku w ulicy Lipowej, na odcinku Handlowa, a ulica Legionów będzie również w części środkowej jezdni budowany kanał deszczowy. Na czas realizacji robót musimy całkowicie wyłączyć z ruchu dany odcinek.
I oczywiście to spowoduje, że musimy również wyłączyć z parkowania ten dany odcinek ulicy. Ale właśnie dzielimy to na 4 etapy, ażeby te utrudnienia, te uciążliwości minimalizować.
Co ważne, przebudowa nie zakłada żadnej wycinki drzew. Koszt remontu to ponad 1 100 000 złotych. Inwestycja realizowana jest w ramach miejskiego programu budowy i przebudowy dróg osiedlowych na lata 2020-2023.
Jaka jest idealna choinka bożonarodzeniowa? Musi być kształtna, zielona i wciąż dla wielu po prostu żywa. Naturalne choinki przeżywają swój renesans, a przezorni kaliszanie, którzy chcą kupić najpiękniejsze drzewko, już szukają choinki dla siebie. Niezmiennie popularny jest świerk, ale urodą na pewno bije go jodła.
W punkcie sprzedaży choinek przy ulicy Podmiejskiej 16 żywe drzewka klienci kupują już od początku grudnia.
Co roku kupujemy żywą, także niech trochę tej zieleni w domu zagości, chociaż święta.
Są świerki pospolite, srebrne, są też jodły, które mają tak idealne kształty, że aż trudno uwierzyć w to, że są żywe.
Drzewko bardzo wysokiej klasy, które charakteryzuje się bardzo ładnym kształtem, symetrycznym, takim stożkowym, w bardzo ładnej zabudowie. Po prostu drzewko, które naprawdę jest bardzo, bardzo okazałe.
To prawdziwy hit tego sezonu.
Z pewnością najlepszym wyborem jest w tym roku jodła. Ma piękny krój, wąski, a zarazem jest to choinka bardzo gęsta, bardzo dobra jakościowo, która na pewno nam bardzo ładnie długo w domu będzie funkcjonować.
Bardzo popularne są świerki w donicy. Kupując takie drzewko, zyskujemy podwójnie.
No.
Patrzy pan taką w doniczce, co żeby później wsadzić?
Tak. Tak, właśnie się pytałem pana, czy się przyjmie właśnie po, czyli na wiosnę.
To dwie korzyści, na święta drzewko i później drzewko do ogrodu.
Tak, dokładnie, dokładnie.
W tym punkcie sprzedaży choinkę nam zapakują, a jeśli trzeba, to i dowiozą do domu.
Średnia drzewka zaczynają się od około 100 zł. To jest wszystko też podyktowane wysokością oraz jakością drzewka, tak? W jakiej klasie? W większości mamy drzewka wysokiej klasy jakościowej, które spełniają naprawdę najwyższe oczekiwania klientów.
I skąd one przyjechały tutaj, te?
Drzewka mamy z polskich plantacji, z naszych polskich plantacji z wybrzeża, gdzie są doskonałe warunki do hodowania właśnie takich drzewek.
Jedną z tak urokliwych jodeł zabieramy ze sobą. Od jutra będzie ona zdobić rogatkę wrocławską.
5 kg różnego rodzaju narkotyków znaleźli u 49-letniego mężczyzny kaliscy kryminalni. Ich czarnorynkowa wartość szacowana jest na 200 tysięcy złotych. W sprawie pomagał czworonożny funkcjonariusz pies Logan.
Blisko 5 kg narkotyków nie trafi na rynek dzięki działaniom policjantów z Wydziału Kryminalnego. Kolejne środki odurzające zostały znalezione i zabezpieczone, tym razem w powiecie kaliskim.
Policjanci Wydziału Kryminalnego zatrzymali 49-letniego mężczyznę, przy którym zabezpieczono narkotyki. Funkcjonariusze postanowili przeszukać miejsce zamieszkania mężczyzny. Zarówno w domu, jak i w pomieszczeniach gospodarczych użytkowanych przez 49-latka policjanci zabezpieczyli kolejne środki odurzające. Łącznie w trakcie przeszukania policjanci zabezpieczyli blisko 5 kg różnego rodzaju narkotyków. Czarnorynkowa wartość zabezpieczonych narkotyków to kwota blisko 200 tysięcy złotych.
Na miejscu pracował również pies policyjny Logan wraz ze swoim przewodnikiem. Wykazał się niemałą skutecznością, bo wywąchał w garażu worek z zawartością marihuany. To kolejna policyjna akcja, w której nos policyjnego psa nie zawiódł. Mężczyzna usłyszał już zarzuty, grozi mu kara 3 lat pozbawienia wolności.
Były zapewnienia o współpracy z wymiarem sprawiedliwości, jeśli chodzi o sprawy pedofilii w Kościele katolickim, ale na słowach się zakończyło. Nuncjatura apostolska odmówiła sądowi w Kaliszu wydania akt dotyczących księdza Arkadiusza H. i tuszującego jego czyny ówczesnego biskupa Edwarda Janiaka. Dokumenty są potrzebne w sprawie o zadośćuczynienie w kwocie 1 000 000 złotych, jakiego domagają się od diecezji kaliskiej dwaj poszkodowani bracia.
To jedyna droga dochodzenia do sprawiedliwości, bo ksiądz Arkadiusz H. uniknął kary. Najpierw sąd rejonowy w Pleszewie skazał go na 3 lata bezwzględnego więzienia. Jednak zarówno obrona, jak i oskarżenie odwołali się od tej decyzji. Sąd Okręgowy w Kaliszu nie wydał ani mniejszej, ani bardziej surowej kary. Uznał, że sprawa się przedawniła.
To, że oskarżony jest sprawcą tego czynu i jego wina nie budzi żadnej wątpliwości, w szczególności wobec przyznania się oskarżonego i nie jest kwestionowana przez żadną ze stron. Pokrzywdzonemu pozostaje obecnie niestety tylko droga postępowania cywilnego.
Bracia Jakub i Bartłomiej już przed ogłoszeniem wyroku pozwali diecezję kaliską. Żądają od niej zapłaty 1 000 000 złotych zadośćuczynienia za krzywdy. Sprawa najpierw trafiła do mediacji, ale nie zawarto ugody. Diecezja odmówiła zapłaty. Następnie zobowiązano diecezję do przedłożenia dokumentacji związanej z oskarżonym księdzem i biskupem Janiakiem. Tego również diecezja nie zrobiła.
Sąd zwrócił się do nuncjatury apostolskiej o nadesłanie dokumentów dotyczących decyzji biskupa kaliskiego z uwagi na to, że pozwana strona odmówiła przedłożenia żądanych dokumentów.
Z komunikatu tego wynika więc, że deklaracje diecezji kaliskiej o współpracy z wymiarem sprawiedliwości rozmijają się jak na razie z rzeczywistością.
Teraz okazuje się, że i nuncjatura nie wyda wymaganych dokumentów.
W nawiązaniu do wniosku wystosowanego przez pierwszy Wydział Cywilny Sądu Okręgowego w Kaliszu, tutejsze przedstawicielstwo papieskie zostało zobowiązane do przekazania, że prośba sądu nie może zostać uwzględniona, ponieważ dotyczy dokumentu wystawionego przez Stolicę Apostolską i przechowanego w archiwum misji dyplomatycznej, które zgodnie z artykułem 24 Konwencji Wiedeńskiej o stosunkach dyplomatycznych są nienaruszalne w każdym czasie i niezależnie od miejsca, gdzie się znajdują, przekazała sądowi w Kaliszu nuncjatura apostolska.
Nuncjatura uściśliła również, że nawet gdy kopia dokumentacji przesłanej do Stolicy Apostolskiej pozostaje w diecezji, trybem dysponowania tą dokumentacją jest procedura międzynarodowej pomocy prawnej.
Przez znakomitą większość sobotniego meczu szczypiorniści Energa MKS Kalisz prowadzili w Szczecinie z miejscową Pogonią, ale ostatecznie zwycięzcę wyłoniły rzuty karne. Te najlepiej wykonywali goście, a kluczową rolę odegrał bramkarz kaliskiej drużyny Mikołaj Krekora.
Spotkanie z zespołem, który w sezonie wygrał tylko raz i zamyka tabelę PGNiG Superligi, dość długo układało się po myśli Kaliszan. Podopieczni Pawła Nocha prowadzili przez całą pierwszą połowę, mając nawet 5 bramek zapasu nad gospodarzami.
Też dostałem wcześniej pytanie, no, czy Szczecin to jest zespół na ostatnie miejsce z tabeli. Nie, nie jest to zespół na ostatnie miejsce z tabeli, ale nie ma zespołu na ostatnie miejsce z tabeli. W tym roku naprawdę nie ma outsidera, nie ma dostarczyciela punktów. Każdy może wygrać, może nie z każdym, bo wiadomo, że są drużyny, które gdzieś tam grają na innym poziomie, ale większość drużyn naprawdę każdy mecz musi potraktować bardzo, bardzo poważnie.
Pogoń postawiła się po przerwie, gdy w 40. minucie odrobiła straty, wyrównując stan na 20-20. I choć potem MKS nieznacznie przeważył, to na minutę przed końcem przegrywał 27-28, po raz pierwszy tracąc prowadzenie na rzecz rywali. Po ostatniej syrenie był remis 29-29, dlatego zwycięzcę wyłoniły rzuty karne.
Patrząc na naszą sytuację w tabeli i ostatnie mecze, to każdy punkt jest cenny, tak? Gdzieś tam Kalisz był faworytem, ale postawiliśmy się bardzo mocno, wreszcie zagraliśmy jako drużyna i było widać tą pozytywną energię.
Z linii 7 metra przyjezdni nie pomylili się ani razu, wykorzystując 4 próby, a graczy ze Szczecina dwukrotnie powstrzymywał Mikołaj Krekora. W efekcie ekipa z Nadprosny wygrała serię rzutów karnych 4-1 i to na jej konto powędrowały 2 punkty.
Cieszymy się, ale tak jest niedosyt, tak powiem. Szczecin pewnie też ma jeszcze większy niedosyt, bo no, w ostatnich sekundach mieli naprawdę szansę też ten mecz zamknąć.
Karne to karne, już po jednym punkcie zawsze jest rozdane, natomiast no my myślę, że naprawdę generalnie myślę, że możemy być zadowoleni, aczkolwiek na pewno jest nad czym pracować, bo no, mogliśmy ten mecz skończyć wcześniej, ale to taka jest piłka ręczna, taka jest ta liga.
Dla szczypiornistów Energa MKS było to siódme zwycięstwo w tym sezonie. Tymczasem kolejny mecz kaliski zespół rozegra już w najbliższy piątek. Tego dnia o godzinie 17:30 zmierzy się w hali Arena z Gwardią Opole. Będzie to jego ostatni ligowy występ w tym roku.
Mroźne powietrze doskwiera coraz bardziej, a jutro dołączą do tego opady śniegu. Prawdziwie zimowa aura i ujemne temperatury utrzymają się przez kolejne dni. Warto w tym czasie uważać na siebie, zwłaszcza na drogach, gdzie będą tworzyć się śliskie nawierzchnie.
Dzisiaj wieczorem na termometrach 4 stopnie na minusie. Zawieje mocniejszy wiatr z silnymi porywami. Noc zimna, na słupkach rtęci 5 kresek poniżej zera. Niebo z zachmurzeniem umiarkowanym, ale uspokoi się wiatr. W czwartek od samego rana przewidziane opady śniegu. Termometry wskażą minus 3 stopnie Celsjusza. Znów może zawiać mocniejszy wiatr. W nocy minus 1 stopień, przez niemal całą noc będzie padał śnieg. Nie powinno mocniej już wiać. W piątek od samego rana znów opady śniegu. Na niebie nieco chmur, ale również wyjrzy słońce. Zawieje słaby wiatr. W ciągu dnia na termometrach minus 1 stopień. Niebo z zachmurzeniem umiarkowanym i zawieje słaby wiatr.
I na dziś to wszystko. Zachęcam do odwiedzenia naszego portalu Fakty Kaliskie. Tutaj na bieżąco sprawdzicie informacje z Kalisza i regionu. Jutro zapraszamy Was na krótką wycieczkę po Norwegii. A ja już się z Państwem żegnam, a z nowymi wiadomościami czekamy na Was w piątek. Spokojnego, dobrego wieczoru.